Dzień dobry, tu ja mówię. Staram się jak tylko mogę unikać efekciarstwa i wszelkiego rodzaju modnych, wyświechtanych, a jednocześnie bardzo nudnych porównań. Tak też jest przecież z P R L-em, który może przegrać tylko i wyłącznie z Białorusią. Nie wiem, dlaczego się tak tej biednej Białorusi wszyscy uczepili. No w tej chwili mam wrażenie, jest tam więcej wolności niż u nas, przynajmniej w kilku zakresach, co nie znaczy, że w jakikolwiek sposób chciałbym być kolegą towarzysza Łukaszenki, byłego kierownika kołchozu czy tam sowchozu. Proszę Państwa, ale analogia do P R L u w związku z tym, co się dzieje w naszej pięknej ojczyźnie rządzonej przez brzydkich czy ludzi, którzy zbrzydli, przynajmniej nie zbrzydli przez ten rok, jest taka, że oto, proszę Państwa, zaczyna być bardzo dużo rzeczy, które powstaje bardzo dużo rzeczy, które naprawdę są czystą analogią do P R L u. Mam takie piekielne narzędzie w oprogramowaniu YouTube, gdzie widzę, jaka grupa społeczna najczęściej ogląda moje filmy i ku mojemu zaskoczeniu, ale też radości, jest to grupa użytkowników, których wiek nie przekracza trzydziestu lat. To jest najbardziej liczne grono, które ogląda filmy z polskiej chaty. A to oznacza, że temu gronu no, trzeba przedstawić pewną rzeczywistość, która w, w rzeczonym P R L u miała miejsce. Proszę Państwa, kiedy wchodziła reglamentacja, a były to tak zwane kartki, czyli można było kupić określone towary tylko i wyłącznie w określonej ilości. Moja mama spanikowała na tyle, że postanowiła przeprowadzić taką akcję, w której my z bratem musieliśmy uczestniczyć, a mianowicie chodziło o hodowanie prosiaka w komórce, jaką otrzymaliśmy w spadku po sąsiadzie, po sąsiedzie, ponieważ w tamtym czasie mięso było w sposób szczególny reglamentowane. No i ten szalony pomysł mamy się na nasze nieszczęście ziścił. Rzeczywiście trzymaliśmy nie jednego, a dwa prosiaki w komórce. Z bratem jeździliśmy codziennie albo jakoś tak co drugi dzień do pobliskiej mleczarni. Mieliśmy wózek, taką dwukółkę i na tym wózku beczkę, do której w pobliskiej mleczarni tankowano nam serwatkę. Dodatkowo mieliśmy Pierwszą chyba w tamtym czasie segregację odpadków, bo nie wolno było wyrzucać jedzenia do śmietnika, tylko był oddzielny pojemnik, tak zwane pomyje, gdzie resztki jedzenia, posiłków zlewano do, zlewaliśmy do tego pojemnika i to również miało e, służyć naszej hodowli świniaków w komórce e, usytuowanej tuż przy poniemieckiej kamienicy. Proszę Państwa, dlaczego opowiadam tę historię? No nie po to, żeby wychodzić tutaj na kompatanta i biedne dziecko, które nie miało co jeść, bo aż tak źle nie było. Tak jak mówię, to był pomysł naszej, naszej mamy, która chciała w ten sposób zareagować na nową sytuację dla niej zupełnie. No, mówiąc krótko, mama spanikowała, ale nam to wszystkim na dobre wyszło, bo jedzenie z takiego własnego wyhodowanego świniaka to jest zupełnie inna rzecz niż to, co sobie teraz kupicie zapakowane w folii. Ale mówię o tym, proszę Państwa, dlatego, że oto pojawił się nam taki nowy sposób na funkcjonowanie w tej paranoi, w której żyjemy, a la P R L-owski. Gdzieś ktoś, bodaj w Szczecinie, otworzył lodowisko, na którym sprzedawał kwiaty, czyli zrobił z lodowiska kwiaciarnię. We Wrocławiu klub yy, otworzył swe podwoje, jak to było w komedii yy, z Kargulami Pawl- yy, Pawlakami, na takiej zasadzie, że zorganizował zjazd partyjny. Zjazd partyjny przeciwników yy, tego, co się właśnie dzieje, czyli całej nieszczęsnej pandemii. Ponoć była tam policja, pokręciła się, usłyszała, jakie są przyczyny spotkania, zauważyła, że został zachowany reżim sanitarny i dali sobie spokój. W którymś z uzdrowisk, no nie chcę w tej chwili zgadywać, bo nie pamiętam, ale jakiś, jakaś bardzo znana nazwa, ktoś otworzył knajpę po wyroku sądu administracyjnego dotyczącego innego przypadku w Opolu. I tutaj też ponoć policjanci zostali przegonieni, a co prawda może nieliczni, ale właśnie nieliczni klienci restauracji ocalili bastion i mogli w normalny sposób funkcjonować. Proszę Państwa, żyjemy w czasach, które o tyle przypominają P R L i o tyle nie jest to efekciarskie, o tyle nie jest to tanie porównanie, że ludzie zaczynają, a właściwie Polacy, nazywajmy ludzi po imieniu, zaczynają kombinować w taki sposób i w dobrym tego słowa znaczeniu, jak kombinowali za P R L u. Polak poradzi sobie w każdych warunkach, a w absurdalnych warunkach radzi sobie w sposób szczególnie spektakularny i skuteczny, ponieważ przez takie czasy przechodził albo sam, albo przychodzili jego rodzice, albo przychodzili jego dziadkowie. Coraz więcej jest takich sytuacji jak te, które pamiętam z dzieciństwa, że gdzieś ktoś uruchomił hodowlę prosiaków przy kamienicy w mieście, aby sobie radzić z reglamentacją mięsa. Coraz więcej jest takich sytuacji, kiedy otwiera się knajpy, otwiera się kluby, otwiera się stoki, bo tu znów wróciła akcja ze stokami, ponieważ nie można tam jeździć na nartach, no to Polacy je, jeżdżą na byle czym. Swego czasu był nawet taki turniej organizowany, aby jeździć na byle czym i dokładnie w ten sposób jeżdżą. Ktoś tam słusznie zadał w internecie pytanie, chociaż w złej intencji, jak to możliwe, że ci ludzie nagle tak gromadnie zjawiają się na stokach Zakopanego czy Szczyrku, gdzie oni mieszkają, co jedzą. No proszę Państwa, ktoś tam uruchomił komórkę z, ze świniakami, ktoś tam dowozi serwatkę dwukołówką. To są naprawdę bardzo ważne i bardzo optymistyczne symptomy. Polacy zaczynają sobie z tą paranoją radzić i tak jak za P R L u ludzie, którzy mieli dostęp do dóbr wyższego rzędu, a chodzili do tak zwanych sklepów za żółtymi firankami, zaczynają to dostrzegać, bo władza sobie poradzi. Jeśli ktoś, czy cytując klasyka, sama się wyrzuci, ktoś sobie wyobraża, myśli naiwnie, że podczas tych ich posiedzeń oni tam zachowują dystans, zakładają maseczki albo dezynfekują ręce przed podniesieniem kieliszków, no to oczywiście jest głęboko naiwny, żeby nie powiedzieć śmieszny. My również musimy sobie zacząć radzić i każdą taką inicjatywę należy poprzeć, każdej takiej inicjatywie należy przyklasnąć, tym bardziej, że ci ludzie walczą o swoje, walczą o swoje życie, walczą o swoje prawo do e, utrzymania siebie i swojej rodziny, a robią to, proszę Państwa, dlatego, że nie wierzą nikomu, nie wierzą w nic, patrzą na fakty i wyciągają wnioski. No nie da się wyciągnąć innych wniosków niż taki wniosek, że skoro wolno komuś, to nam też wolno. Jeśli wolno zorganizować, nie wiem, za jakiś czas, w najbliższe dwa tygodnie Jerzemu Owsiakowi całej tej swojej hucpy, którą organizuje co roku i wyprowadzi sto dwadzieścia tysięcy dzieci na ulicę, no to przecież też nikt nie umrze, jeśli się w gronie dziesięciu, dwunastu czy trzynastu osób spotka w restauracji, w klubie albo w sto osób na stoku. Proszę Państwa, jest analogia do P R L u, ale o dziwo w tym najlepszym znaczeniu, w tym najlepszym rozumieniu i to bardzo cieszy. Dziękuję Państwu za uwagę.